Witam wszystkich słuchaczy, witam wszystkich moich subskrybentów. Dziękuję bardzo, że ze mną tu jesteście. Drodzy Państwo, stało się, dzieje się, naprawdę dużo się dzieje, uwierzcie mi. Zaledwie jeden dzień po wystąpieniu Budki i stwierdzeniu, iż Małgorzata Kidawa-Błońska nie jest jego kandydatką i nie jest jego typem na prezydenta Rzeczypospolitej, Małgorzata Kidawa-Błońska ogłasza, iż rezygnuje z udziału w wyborach prezydenckich.
Wyborach udziału nie wezmę. Wyborach udziału nie wezmę.
Zapewne pomogło jej tutaj też wystąpienie samego Donalda Tuska, który, jak to mówiąc, jak on to ujął, że apeluje do uczciwych i przyzwoitych Polaków. Tak, takich nazwał. Nie wiem, czy nas wszystkich tak nazwał, czy tylko e, swoich wybrańców. No ale w każdym bądź razie apeluje do uczciwych i przyzwoitych Polaków o zbojkotowanie wyborów prezydenckich. No po tym wystąpieniu, e, oczywiście no, nie od razu, ale po kilku godzinach nastąpiło wystąpienie Kidawy Błońskiej, która oświadczyła, że rezygnuje. Tak, rezygnuje.
Wyborach udziału nie wezmę. Wyborach udziału nie wezmę. Wyborach udziału nie wezmę.
Ciekawy jestem, drodzy Państwo, co wy na ten temat myślicie. Naprawdę dużo się dzieje. Z drugiej strony, takie krótkie przemyślenie. Założę się, że gdyby w sondażach poparcie dla Kidawy Błońskiej wynosiło czterdzieści procent w pierwszej turze, powiedzmy, to P O nie wierzę, żeby robiło jakiekolwiek problemy i pod górkę w związku z wyborami prezydenckimi. Ale to tylko jest moje takie odczucie. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco, czekam na wasze komentarze. Zdrówka dużo życzę. Do usłyszenia.